Część pierwsza, rozdział sześć. Tytuł: Do ciebie, który uważa premiera za kogoś wyjątkowego. Aleksander Wielki, Juliusz Cezar i Dżingis Khan byli jedynie wielkimi bandytami. Stalin czy Hitler zostawili daleko w tyle takich mistrzów złodziejstwa jak Ishikawa Gozaemon czy Tenichibo. Zrobili niezłe przedstawienie, ale ostatecznie chodziło tylko o to, jak daleko mogą się posunąć, podobnie jak to było w przypadku oszusta Kunisada Chuji. Jest dziwne, że ci przywódcy gangów są tak bardzo podziwiani przez małych oszustów, takich jak my. Zazen wykracza daleko poza to. Kiedy przenikniemy zazen, nie musimy już okradać innych. Przypis piętnasty. Ishikawa Gozaemon, tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt cztery. Tenichibo żył w pierwszej połowie osiemnastego wieku. Kunisada Chuji, tysiąc osiemset do tysiąc osiemset pięćdziesiąt. Byli przestępcami, którzy żyli w Japonii w okresie Azuchi Momoyama i Tokugawa. Ishikawa był złodziejem, którego wraz z jego gangiem i rodziną skazano na ugotowanie żywcem we wrzątku. Tenichibo był zamieszany w zamach stanu, a Kunisada był zaangażowany w różnego rodzaju nielegalne czyny. Chodzą o nim legendy, że pomagał biednym wieśniakom za pieniądze uzyskane z hazardu. Tenichibo i Kunisada również zostali skazani na śmierć. Historia życia tych trzech gangsterów jest materiałem na scenariusz dla wielu historycznych dramatów. Koniec przypisu. A więc jesteś wspaniały? Pytanie tylko w czym? Na przestrzeni całej historii ludzie byli wykorzystywani i zwodzeni przez polityków. Działamy tak, jakby nasze dziwactwa były tym, co tworzy naszą prawdziwą naturę. Czy nie jest jasnym, że stajesz się złodziejem, kradnąc czyjąś własność? Jednak dziś wszyscy wydają się uważać, że nie są winni, dopóki nie złapie ich policja, dopóki nie zostaną przesłuchani, skazani i w końcu zamknięci w celi. To samo dotyczy skorumpowanych polityków. Dopóki mogą ukryć wszelkie dowody, uważają się za kompetentnych i popularnych. To pokazuje, jak dalece jesteśmy ogarnięci zbiorową głupotą. Nawet chiński cesarz, otoczony przenikliwymi doradcami, miał zawsze tyle mądrości, aby wyprowadzić ich w pole. Tego rodzaju mądrość nie ma nic wspólnego z dharmą Buddy. Nie tylko Ishikawa Gozaemon był złodziejem. Jeśli ktoś z kaprysu zrobił to tylko raz, nie oznacza, że nie jest złodziejem. Bez względu na to, że zrobił to tylko jeden raz, jest złodziejem w całym tego słowa znaczeniu. W ten sam sposób Shakyamuni nie jest jedynym Buddą. Ktokolwiek, kto naśladuje zazen Buddy, jest całkowicie Buddą. Wszyscy mamy dziwne nawyki. Ludzie władzy oraz nauczyciele i intelektualiści, którzy im służą, robią co mogą, aby nas wytrenować w tych dziwactwach. W ten sposób jesteśmy poplątani i powykręcani w najbardziej wymyślne sposoby. Religia oznacza rozplątanie tych węzłów. Ostatecznym rozrachunku jest tylko pustka.
Wszyscy ci, którzy polegają na swojej politycznej władzy, czyż nie są niczym innym jak zgrają chciwych władców? Wszyscy starają się stać się kimś ważnym według społecznych kryteriów. Jakie to chore. To, co tworzy jeden system, następny niszczy. To, co stworzy jedna polityczna siła, zostaje zastąpione przez następną. Cały świat próbuje ukryć jedynie objawy poprzez nakładanie kosmetyków. Kiedy byłem dzieckiem, powiedziano mi, abym nie patrzył w oczy wyżej urodzonym, bo oślepnę. Z lęku spuszczałem wzrok. Teraz nikt nie robi na mnie wrażenia. Jeden facet siedział w więzieniu przed wojną, drugi w czasie wojny, trzeci po wojnie. Policjant na służbie jest gotów poświęcić swoje życie, aby wykonać rozkaz kogokolwiek, kto w danej chwili jest u władzy. Nie jest to łatwe. Ja nie mógłbym tego zrobić. Ktoś, kto poszukuje swojej prawdziwej misji, nie będzie robił kariery. Osoba chcąca zostać prezydentem nie wie, w jaką stronę zmierza w swoim życiu. Ich wybory są tak ważne dla nich, że prezydenci i kongresmani zbierają głosy. Głupcy. Nawet jeśli prosiliby mnie, żebym został prezydentem, odmówiłbym. Czy myślicie, że jestem takim idiotą? Ktoś przegrywa w wyborach i płacze. Następnym razem wygrywa i śmieje się do kamery. Czym politycy różnią się od małych dzieci? Tak samo jest z płaczącym dzieckiem. Zaproponuj mu cukierka i od razu uśmiech pojawia się na jego zapłakanej twarzy. Trochę więcej dojrzałości byłoby mile widziane. Ktokolwiek, kto polega jedynie na swojej pozycji zawodowej, jest przegrany. Zwykli ludzie bawią się w pozycję i reputację. Większość ludzi nie żyje na własny rachunek. Pozwalają się karmić systemowi. On jest wspaniałym facetem. Może wypić dwa litry wina od tak. To, co jest określane dobrym, zwykle nie jest czymś szczególnym. Każda klika ma swoje własne standardy do określania, co jest dobre, a co nie dość dobre. W świecie wszystko oceniane jest z punktu widzenia zwykłych ludzi. Ludzie są pod wrażeniem dziwnych rzeczy. Musisz być tylko trochę inny i już cały świat jest pod wrażeniem. To, że sowa może widzieć w nocy, jest karmą. To, że fretka może szybko pływać, to też karma. To, że wieloryb jest wielki, jest karmą. Także karmą jest to, że został zabity harpunem. Jakkolwiek dobra czy zła może być karma, to jedynie karma, nic specjalnego. Jesteś bystry lub tępy, lubiany lub nielubiany, utalentowany lub nie. To wszystko karma. Jeśli to sprawi, że zostaniesz ministrem lub żebrakiem, jest także karmą. Kiedy kot z tygrysem walczą i tygrys wygra, nie oznacza to, że tygrys jest czymś specjalnym, to karma. Sprytni mówiący głupim, co mają robić i mówić, jest karmą. Ale to nie oznacza, że bystrzy są lepsi, a głupi gorsi. To tylko karma. Nie ma to nic wspólnego z dharmą Buddy. Ludzie zawsze podążają za swoją karmą, ale nie pozwól się zwieść karmie.
Kiedy widzisz piękną dziewczynę, odwracasz głowę. Jeśli ktoś proponuje ci sporą sumkę pieniędzy, pracujesz jak szalony. Zawsze dajesz się zwieść małym rzeczom. Nie dać się oszukać karmie, to robić coś, nie będąc zwiedzionym przez czas. Przypis szesnasty. Oznacza to przeżywanie naszego życia w wiecznej teraźniejszości, nie dając się oszukać przeszłości czy przyszłości. Koniec przypisu. Niektórzy są silni jak lwy, a inni dłudzy jak węże. Jeszcze inni mogą widzieć nawet w nocy, tak jak łasice. Niektórym giną ich młode jedno za drugim, aż w końcu sami tracą życie jak kury. Niektórzy są wykorzystywani przez całe życie, a na końcu są zabici i zjedzeni, i nawet ich kości i skóra są wykorzystane jak krowy. Inni zawsze leżą na kolanach u kobiety jak koty. Wszystko to jest karmą. Ani czymś dobrym, ani czymś złym. Ostatecznie osoba, która ma zbyt dobrą karmę, spada głową w dół do piekła. Szczur jest entuzjastycznym pracownikiem. To jego karma. Nie musimy obdarzać go szacunkiem, mówiąc, że chcielibyśmy pracować tak ciężko jak on. Nie musimy być także zadziwieni, jeśli ktoś może widzieć w nocy lepiej niż inni. Nawet kot to potrafi. To normalne, że ludzie nie mają tak dobrego wzroku. Łasica widząca dobrze w nocy i pływająca szybko fretka to jest ich karma. Nie sprawia to, że są czymś szczególnym. To, co w świecie uważane jest za coś szczególnego, to zwykle nic więcej niż karma. Jesteś mądry i zdajesz wszystkie egzaminy? To jedynie karma. Nie oznacza to, że zrozumiałeś cokolwiek na temat życia. Świat ma dziwne kryteria oceny. Ktoś widzi w ciemności i jest podziwiany przez wszystkich. Jednocześnie każda sowa widzi w nocy, a każda ostryga szybko biega. Jeśli wrzucisz kocie do klatki tygrysa, będzie przerażone i spróbuje uciekać. Jednak tygrys złapie je i połknie jednym kłapnięciem. Zarówno kotek jak tygrys ucieleśniają nasze słabości jako żyjących istot. Jedynie srebrny kot Saigo ma lepiej. Przypis siedemnasty. Saigyo, mnich buddyjski i słynny poeta japoński z pierwszego wieku, otrzymał figurę srebrnego kota w prezencie od szoguna i oddał go dzieciom bawiącym się pod bramą zamkową. Koniec przypisu. Co może być bardziej nudnego niż popisywanie się swoimi umiejętnościami? Umiejętności są czymś relatywnym, są bezwartościowe. To, co leży poza twoimi talentami, jest tym, co się liczy. Tokugawa Ieyasu był nielubianym tchórzem. Nie chciałbym być taki jak on. Jeśli Ieyasu byłby w modzie i każdy byłby podobny do niego, świat byłby wypełniony tchórzami. Przypis osiemnasty. Tokugawa Ieyasu, tysiąc pięćset czterdzieści trzy do tysiąc sześćset szesnaście, założyciel dynastii szogunów Tokugawa. Koniec przypisu.
W przeszłości, poczynając od zamku w Osace, ludzie wybudowali wiele zamków nie do zdobycia. Jednakże w końcu upadli razem z ich zamkami. Jakże byli głupi. Tokugawa Ieyasu nazywany jest cwanym lisem. Robił swoje intrygi z talentem. Czy jego rządy były wieczne? Nie, ostatecznie był jedynie głupcem. Kiedy patrzymy na bohaterów na wschodzie i na zachodzie, w przeszłości i obecnie, to widzimy, że nie robią nic poza zamęczaniem się i w końcu umierają. Dają wszystko z siebie, wyczerpując swoje siły dla złudzenia i gromadząc poczucie winy. Wszystkie istoty są ślepe na dharmę i to nie dotyczy tylko punków i chuliganów. Dzieci nie wiedzące nic o dharmie są wychowywane przez ślepych rodziców, uczone przez ślepych nauczycieli i prowadzone na manowce przez polityków również ślepych na dharmę. Jakże ktokolwiek wokół może nie być ślepy na dharmę? Pewnego razu był wielki szaleniec w szpitalu w Sugamo, który nazywał siebie szogunem Ahiwara. Powiesił sobie medal z tektury i zwracał się uprzejmymi słowami do wszystkich, których napotkał. Teraz, kiedy wojna się skończyła, możemy jasno zobaczyć, że to, co zrobiło wojsko, nie było czymś innym. Obecnie na nowo chcą wprowadzić przyznawanie medali. Po wygraniu wojny rosyjsko-japońskiej myśleliśmy, że zdobyliśmy kolonię. Co w końcu z tego zostało? Po przegraniu drugiej wojny światowej zdaliśmy sobie sprawę, że jedynie zapracowaliśmy sobie na nienawiść Rosjan. Wszyscy mówią o lojalności wobec ojczyzny, ale gdzie zaprowadzi nas ta lojalność? Ja też byłem całkowicie do tego przekonany, kiedy poszedłem na wojnę przeciw Rosji. Jednak po przegranej zdałem sobie sprawę, że nie powinniśmy robić tego, co zrobiliśmy. W każdym razie przede wszystkim najlepiej jest nie wywoływać wojen. Życie i śmierć wielu ludzi zależy od tego, czy narodzi się lub nie jeden Stalin. To, czy narodzi się pojedynczy człowiek, czy nie, sprawia wielką różnicę. Dlatego też jest tak ważne, że narodził się jeden człowiek, Buddha Shakyamuni. Ludzie pierwotnie są dobrzy, ale zbaczają w złym kierunku. Dzieje się tak, ponieważ mają złe przykłady. Soka Gakkai przyrzeka szczęście, ale skąd to szczęście ma pochodzić? Mówią, że z zarabiania pieniędzy. Lecz co mają wspólnego ze szczęściem pieniądze? Buddha Shakyamuni porzucił pałac i tron, żebrząc jako mnich. Utrata równowagi z powodu szczęścia i nieszczęścia jest tym, co nazywa się złudzeniem. Przypis dziewiętnasty. Soka Gakkai, jedna z wielu współcześnie powstałych szkół buddyjskich, proponująca bardzo uproszczone podejście do życia, dzięki czemu zdobyła ogromną popularność. Koniec przypisu. Karma każdego jest inna. To, co jest ważne, to to, że wszyscy są pociągani do przodu w ten sam sposób przez Buddhę. Puszczenie ciała i umysłu oznacza zaprzestanie zamęczania się, zaufanie Buddzie i pozwolenie, aby być pociągniętym przez Buddhę.